Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już drugim dzisiaj na tym kanale. Uznałem, że nagram sobie również nagrody dzisiaj, ponieważ no jednak nagrody to jest dosyć ważny temat w kontekście tego, że mam początek FIFA, dlatego była reakcja, a teraz będą jeszcze nagrody, ponieważ czemu nie? Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Chciałem jeszcze się trochę przyfleksować, ponieważ jak, jak, jak dobrze wiecie, jest ten turniej świętowanie pierwszego właściciela. I udało mi się wygrać siedem na siedem meczów, zostały mi jeszcze trzy do, no tak naprawdę do oddania, bo nie potrzebuję już tych, tych meczów do niczego. Mamy paczkę z jednym zawodnikiem osiemdziesiąt trzy plus, także chciałem się po prostu pochwalić, że jestem całkiem niezły. Oczywiście fut Champions weryfikuję, jak zawsze. Oddaję te trzy mecze, mam nadzieję, że komuś się przydadzą i otwieramy nagrody za Ligę Piątą, proszę Państwa. Wbiłem Ligę Piątą, wyobraźcie sobie.
Brawo, kurwa!
No dobra, także moi drodzy, mecze oddane, mam nadzieję, że tam paru osobom się te wygrane przydały. I przejdźmy do nagród. Przejdźmy do nagród za Division Rivals, oczywiście Liga Piąta. I chyba powiem wam szczerze, monet nie potrzebuję. Wydaje mi się, że raczej wezmę paczki niewymienne, żeby sobie pozbierać trochę foderu. Dlatego sobie dzisiaj weźmiemy opcję drugą, czyli oczywiście opcję z największą ilością paczek. No i co, no liczymy, że coś, jakiś ones to watch, nie wiem, coś ciekawego, żeby sobie pozbierać fodery, może jakieś fajne S B C wyjdzie z jakiegoś zawodnika. Zobaczymy. Także dwie złote paczki piłkarze premium, dwie złote paczki rzadkich kart i dwie paczki za piętnaście koła. Także będzie co otwierać. Generalnie jestem dzisiaj w kapturze, ponieważ mam strasznie rozwalone włosy z tyłu i nie chcę się ich poprawiać, więc uznałem, że dzisiaj pora założyć kaptur. Takie jest moje wytłumaczenie. Dobra, zacznijmy od paczki osiemdziesiąt plus zawodnik za tam zrobienie tych tam jednego zadania. Może zacznijmy od ekranów? Niestety nie. Nie zaczniemy od ekranów, zaczniemy od Francuza na S O, a będzie to... Uuu, zaczniemy od Upamecano, którego jest on wart chyba dwie dychy nawet, no już troszkę mniej, ale fajna karta. Fajna karta pod swapy czy coś, jeśli oczywiście kiedyś wyjdą. Dobra, no to co, paczki za piętnaście tysięcy monet, zaczynamy od nich. Zobaczmy, co nam przyniesie tutaj. Niestety brak ekranów nam przyniesie. Mamy Hiszpana z S O i to będzie Bartra. Cień trafiony, proszę bardzo. No dobra, pierwsza paczka bez historii. Mam nadzieję, że druga chociaż będzie zabierać ekrany, żeby trochę sobie tego ratingu nabić. Mamy, mamy ekrany, okej, okej, okej. Polska górą! Piotrek Zieliński, witam serdecznie, osiemdziesiąt trzy overalla. Mam nadzieję, że go nie mam, bo Zielińskich trafiałem dosyć dużo, odnoszę wrażenie. Nie mam, bardzo dobrze. Jeszcze Frank Lampard, ikona w tej samej paczce, tysiąc monet, jeszcze zmiana pozycji. Bardzo fajna paczka, podoba mi się. Może to paczka z jednym świecącym zawodnikiem osiem trzy plus, mamy gwarantowane ekrany, może jakiś walkoucik nawet, zobaczymy. Będzie to Urugwaj, czyli to będzie Araujo. Okej, no osiem trzy plus, karta osiem trzy. Solidne karty są trafione dzisiaj generalnie. Póki co nie mam prawa narzekać, aczkolwiek jakiś walkoucik też mógłby siąść. Paczka za dwadzieścia pięć tysięcy monet. Mm, nie ma ekranów, fatalnie. Ojeju. To jest chyba ten z Porto? Nie. Azmoun z Bayeru Leverkusen. Okej, pierwsze słyszę. Walkoutu nie było żadnego, więc troszkę kurczę średnio. Ostatnia paczka z dwadzieścia pięć tysięcy. Może tutaj?
Mamy ekrany? Może nawet będzie to walkout? Ny, Osimhen. Same kart osiem trzy, kurczę, no może trochę wyżej byśmy polecieli. Myśliwy i cień, wow. Największe paczki teoretycznie. Niestety nie ma gwarantowanego ratingu, no ale zobaczmy, pierwsza paczka. Może jest walkout, idziemy od lewej strony, prosto z Włoch. I to będzie Gianluigi Donnarumma, osiemdziesiąt osiem overalla. Także mamy walkout na dzisiaj. Chyba mi się raczej z nie zgra, tak mi się wydaje. No nie zgra mi się raczej z nikim. Ewentualnie mógłbym dać Sancheza. Będę tylko Donnarummę trzymał póki co. W niczym mi oczywiście on nie przeszkadza. I jeszcze Inform Füllkrug. Dobra, no to mamy walkout, możemy mieć jeszcze walkout Ones to Watch również, bym się nie obraził. Także ostatnia paczka z nagród na dzisiaj. I mamy, mamy ekrany co najmniej z Niemiec, a to będzie chyba coś, e, Bauman osiemdziesiąt trzy. No okej, słuchajcie, zagrałem sobie pierwszy meczyk w lidze piątej, bo jeszcze w lidze piątej nie grałem. E, dostałem się wczoraj dosyć późno, ale jednak się dostałem. To jest nasz skład, oczywiście nic się nie zmieniło, aczkolwiek nie ma szans, że Donnarumma będzie miał więcej zgrań, że tak powiem, nie, minus cztery, to bym musiał dużo kombinować. Chociaż czekajcie, jakbym dał tutaj Sancheza, nie, to też nie ma sensu, ale z, no spróbuję. Minus dwa, nie, niestety nie ma sensu. Na razie ten Donnarumma będzie sobie tutaj siedział, bo nic lepszego z nim nie zrobię. Taki jest składzik, no i lecimy podbić piątą ligę chyba na to wychodzi. I kogo my tu mamy? Mamy tutaj Majka Mynią, Akanji, Araujo, Kessie, Lozano, Lewandowski, Depay, Sterling, Walker. No dosyć mocny jest to skład niestety. Ale no co, piąta liga, trzeba się powoli do tego przyzwyczajać. FUT Champions, bardzo jestem ciekawy, jak będą wyglądały składy FUT Champions, to też jest swoją drogą inny temat. Dobra, Rashford, tam wybiega Fede Chiesa, do niego zagranie. Fede Chiesa wyczekał. Piękne wykończenie i mamy jeden zero po asyście Rashforda, także jeszcze lepiej, ładnie się tutaj spisują chłopaki. No będę naprawdę mocno liczył na ten atak Rashford-Chiesa, bo <laughs> mam bardzo dobry skład, odnoszę wrażenie. Jak na, jak na początek FIFA mam naprawdę... Czy to jest bramka? Aj, prawie, a może jeszcze jednak bramka? Nie. Jak na początek FIFA uważam, że mam naprawdę bardzo fajny skład. Jedyne, co może mi troszkę przeszkadzać w tym składzie, to może ten, nie wiem, może Zaha tak naprawdę, chociaż to jest też takie, też takie na siłę, bo na razie Zaha mi w niczym nie zawinił. Aczkolwiek wiem, że po prostu może być lepiej, nie? Więc no zobaczymy. Zobaczymy, co przyniosą nagrody za FUT Champions. Tymczasem Rashford, znowu współpraca z Fede Chiesą, ale Akanji lepszy. Robert Lewandowski, brawo Mike, jeszcze raz, okej, okej, dobra. Mike zapomniał, że trzeba się pod piłkę rzucić, niestety. O nie, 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 panie Robercie. Panie Robercie, proszę zaczekać. Brawo, Varane. Fantastyczne, fantastyczne rozegranie rzutu rożnego. Nowa meta gry. Zakaria, czekamy, aż tutaj ktoś wybiegnie na pozycję, na przykład Fede Chiesa tam wybiega za obrońcę, a Akanji o tym wszystkim wiedział niestety. Oho, niedobrze, niedobrze. Sterling, Van Dijk, nie można cię ograć. No nie no. Wiecie, najgorsze jest to, że jak już uda się komuś ograć mojego Van Dijk'a, to ja wiem, że jestem w totalnej dupie, bo Van Dijk zawsze wszystko potrafi wyjąć i tak dalej. No jak jest ogrywany, no to, no to jest źle, to jest fatalnie wtedy. dwa jeden w plecy, kurczę, tak ładnie zaczęliśmy.
Cyk. Dobra, Rashford dawaj dla widzów. Marcus Rashford! Broni Mike, ładny strzał. Środkowanie Anthony'ego. Na główkę Paula Pogby. Dobra główka, troszkę za lekko, ale no pomysł, pomysł fajny, pomysł fajny. Cyk, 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 pięknie. Rashford, mamy dwa dwa. Lozano, prawe skrzydełko, dużo miejsca ma tutaj Memphis Depay, znowu został grany Van Dijk. I jak dobrze wiecie, jak Van Dijk jest dograny, no to, no to lipa, no. <laughs> Jest fatalnie wtedy.
Się wjeżdża.
No niestety. Niestety, ale mój mózg jeszcze chyba nie funkcjonuje tak, jak powinien funkcjonować, dlatego takie rzeczy się dzieją. Ale spokojnie, jeszcze mam dużo czasu. Jeszcze druga połowa przed nami, to naprawdę, to jeszcze jest strasznie dużo czasu. O matko boska, o matko, brawo Van Dijk, nie no chłopie. Trochę tu zostałem porobiony. Dobra, może jakaś tutaj... O, tu jest duży potencjał. Podanie, uderzenie Antony. Ja wiem, że trzy słabszej nogi, ale cztery metry do bramki, panie Antony. To wypadałoby strzelić chyba. O matko, co wy robicie, panowie? Nie, jak on mnie klepie tutaj. A, dajcie spokój, nie, to jest... Champions mnie zweryfikuje dosyć solidnie chyba w tym tygodniu. No i niestety, moi drodzy, przegrałem pięć do dwóch, gość był, no był lepszy, muszę to przyznać. Depay mnie tutaj troszeczkę rozwalił, strzelił trzy próby, trzy bramki, <laughs> także zabolało troszkę, no ale nic. Zróbmy sobie jeszcze jakąś paczkę, będziemy powoli kończyli. Dzisiaj będzie troszkę krótszy odcinek z racji, że wiadomo, jest to odcinek nagrywany taki bardziej rano, więc muszę się wyrobić. Zróbmy paczkę typu gównianą. O, zrobiłem coś takiego. Paczkę wypożyczenia Team of the Week, może jakiegoś Haalanda dostanę, albo nie wiem. No zobaczmy, paczka z dwoma piłkarzami, jeden rzadki, może tym jednym rzadkim będzie srebrna karta, fantastycznie. A zawodnikiem z wypożyczenia kim będzie? Kto to będzie? Mhm. O Jezu, jedenaście świecących kart, na taką gównianą paczkę, no nie. Nie chcę mi się tutaj dawać takich kart złotych, już wolę zrobić złotą wymianę, bo to nie ma sensu robienie tego S B C. No, także złota wymiana na sam koniec, dziękuję bardzo za oglądanie. Jutro będzie... Co będzie jutro? <laughs> Dobre pytanie. Zobaczymy, coś, coś się wymyśli, tak czy inaczej, złota wymiana na sam koniec. Mam nadzieję, że zakończymy na jakimś fajnym zawodniku. Może jakieś ekrany? Mamy ekrany, może nawet być walkout. Davis? <laughs> Davis! Pięknie! osiemdziesiąt cztery! Ale jak ja go połączę? Z jednej strony fajnie, ale... O, ile on kosztuje? sześć dych. No mógłbym teoretycznie sprzedać tego Hernandeza i niby tego... Ale to nie ma sensu, kurde. No nic, będę myślał. Może dam Neuera na bramkę? Trzeba będzie coś wymyślić tutaj, ewidentnie. Zobaczymy. Będę miał co do roboty, tak czy inaczej, tak więc kończymy na Davisie, <laughs> także fantastycznie. No dobra, to było na tyle. Widzimy się jutro, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Trzymajcie się. Adios.